Następującym składzie z numerem jeden Sebastian Ułamek, z dwójką Jacek Krzyżaniak, z numerem trzecim Robert Sawina, z czwórką e, Robert Dados, z numerem piątym Greg Hancock, z szóstką Krzysztof Sławoń i rezerwowym będzie Andrzej Zieja, a więc wrocławianie bez swojego e, obcokrajowca Scotta Nicholsa. Bydgoszczanie tradycyjnie z numerem dziewiątym Tomasz Gollob, z dziesiątką jego partnerem w parze w pierwszym wyścigu już będzie Przemysław Tajchert, a dalej z numerem jedenastym już pokazał się Państwu na ekranach Mark Loram. Z dwunastką zapisanego wcześniej Jakuba Gabrycha Jason Lyons, numer trzynaście. Tradycyjnie będzie miał na plastronie Piotr Protasiewicz, z numerem czternastym junior Łukasz Stanisławski i rezerwowym będzie Michał Robacki z numerem piętnastym. Spotkanie o ogromną stawkę. O tym na pewno będzie czas, aby powiedzieć w trakcie relacji. Przed nami już wyścig pierwszy. Sebastian Ułamek, kask żółty, Jacek Krzyżaniak biały kontra Tomasz Gollob czerwony i Przemysław Tajchert w niebieskim. Równo ze startu Ułamek i Tomasz Gollob, ten upada, ale sędzia decyduje się na powtórkę w czteroosobowym składzie. Raz jeszcze Ułamek, Gollob, Krzyżaniak i Tajchert. Ponownie wrocławianie najlepiej ze startu. Tomasz Gollob szeroko teraz wywozi Jacka Krzyżaniaka, ten upada. Jaka będzie decyzja sędziego? Już w tej chwili widać czerwone światła, bieg zostaje przerwany. Tomasz Gollob na razie jeszcze w pościgu za Sebastianem Ułamkiem, teraz dopiero podniósł rękę. Widzą Państwo Jacka Krzyżaniaka. Został wykluczony przez sędziego zawodów w powtórce. Osamotniony Sebastian Ułamek poradził sobie z Gollobem i z Teichertem. A więc po pierwszym wyścigu mamy remis trzy do trzech, a w drugiej gonitwie pojadą Robert Sawina z Robertem Dadosem przeciwko Markowi Loramowi i Jasonowi Lyonsowi, a więc od krawężnika Sawina, Loram, Dados i Lyons. Tym razem również ze startu najlepiej wrocławianie, już Sawina i Dados z przodu przed Loramem i Lyonsem. Jason Lyons daleko z tyłu, a Mark Loram próbuje teraz zaatakować pierwsze pozycje Dadosa i Sawiny. Jak na razie nie przynosi to spodziewanego rezultatu. Robert Dados na rozegranym kilka dni wcześniej memoriale Rifa Said Gariejewa zwyciężył, nie mając rywali w pozostałych zawodnikach. Jacek Krzyżaniak, również zawodnik Atlasu, pojechał wtedy bardzo słabo. Robert Sawina, mając uraz do turniejów indywidualnych po zeszłorocznych kontuzjach, w tym turnieju nie wystartował, a teraz Sawina popełnia błąd, odjeżdża za daleko na zewnętrzną i niewiele brakowało, aby obaj zawodnicy Polonii Bydgoszcz wyprzedzili wrocławianina. Na razie udało się to tylko Markowi Loramowi, który rusza już w pogoń za jadącym na pierwszej pozycji w kasku białym Robertem Dadosem. Teraz spróbował tego samego manewru. Zresztą o trzecią pozycję walczy jeszcze, tego Państwo nie widzą, Jason Lyons z Robertem Sawiną, a to już ostatni wiraż i wydaje się, że Robert Dados dowiezie jednak trzy punkty. Tak się stało. Dwa dla Lorama, jeden zdobywa Robert Sawina bez punktu Jason Lyons, a więc cztery do dwóch dla gości, którzy obejmują prowadzenie siedem do pięciu.
W wyścigu trzecim Greg Hancock, kask żółty, Krzysztof Słaboń biały, Piotr Protasiewicz w kasku czerwonym i Łukasz Stanisławski w niebieskim. Najlepiej w żółtym kasku Greg Hancock, on już obejmuje prowadzenie, bardzo słabo Krzysztof Słaboń na ostatniej pozycji. Teraz próbował zaatakować Krzysztofa Słabonia, nadal jednak ten wyścig układa się remisowo. Cały czas na prowadzeniu Greg Hancock, ale widzą Państwo, jak blisko za jego plecami jest Piotr Protasiewicz. Bardzo zacięte spotkanie, ale to było wiadomo z góry. Ten mecz może zadecydować o tym, czy wrocławianie zostaną drużynowym mistrzem Polski w sezonie dwa tysiące pierwszym, a także o tym, czy żużlowcy bydgoskiej Polonii będą mogli założyć po tym spotkaniu już brązowe medale. Wszystko to zależy od tego, który z zespołów rozstrzygnie ten mecz na swoją korzyść. Tutaj toczy się oczywiście także korespondencyjny pojedynek z zawodnikami, z drużyną Apatora Adriany Toruń, bo jeśli wrocławianie dziś ten mecz w Bydgoszczy wygrają, to będą mistrzami Polski i na nic zdadzą się ataki torunian w ostatnim meczu tegorocznego sezonu na własnym torze. Tymczasem powróćmy do tego wyścigu. Greg Hancock przed Piotrem Protasiewiczem na trzeciej pozycji, Łukasz Stanisławski i ostatni Krzysztof Słaboń. Bieg bez historii, remis trzy do trzech i dziesięć do ośmiu, nadal dwoma punktami prowadzi Atlas. W wyścigu czwartym Sebastian Ułamek ponownie na torze i tym razem również w parze z Jackiem Krzyżaniakiem. Tym razem Polonię reprezentują w kasku czerwonym Mark Loram i w niebieskim Jason Lyons. Bardzo dobrze ze startu w żółtym kasku Sebastian Ułamek, ale jeszcze lepiej w czerwonym Mark Loram. Wykorzystuje to wszystko Jacek Krzyżaniak w kasku białym, który przez moment był na pierwszej pozycji, ale teraz fenomenalny atak Jasona Lyonsa, który z ostatniej pozycji przy krawężniku na przeciwległej prostej wyprzedził i Ułamka, i Krzyżaniaka i jest już za plecami swojego klubowego kolegi Marka Lorama. Bydgoszczanie wyraźnie już prowadzą podwójnie. Mark Loram przed Jasonem Lyonsem. Na trzeciej pozycji jedzie jak na razie Sebastian Ułamek. Ostatni jest Jacek Krzyżaniak i Jacek Krzyżaniak na pewno tego spotkania nie zaliczy do udanych. Dwa starty i jak na razie zerowy dorobek punktowy sympatycznego żużlowca z Wrocławia, o którym kiedyś mówiło się po tym, jak postanowił odejść z Torunia, że będzie jeździł właśnie w barwach bydgoskiej drużyny. Tak się jednak nie stało, zdobywa punkty dla wrocławskiego Atlasu, a w tym wyścigu tego jednak chyba nie uczyni. Na prowadzeniu Mark Loram, kask czerwony, za nim Jason Lyons. I aż chciałoby się zapytać, dlaczego żużlowcy zagraniczni Bractwa Polonii wtedy, a teraz Polonii Bydgoszcz nie jeździli tak od początku sezonu, bo na pewno mecz ten toczyłby się o zupełnie inną stawkę.
pięć do jednego dla gospodarzy, którzy obejmują prowadzenie trzynaście do jedenastu, a w wyścigu piątym Robert Dados w kasku białym, Robert Sawina w żółtym kontra Piotr Protasiewicz w czerwonym i Łukasz Stanisławski w niebieskim. To lepiej ze startu. Tym razem Piotr Protasiewicz nie pozostawił złudzeń, a Łukasz Stanisławski jak na razie na ostatniej pozycji, ale próbuje zaatakować Roberta Dadosa. Czy mu się to uda? Jednak tym razem jeszcze nie. Na prowadzeniu Piotr Protasiewicz, na drugim miejscu Robert Sawina, Robert Dados, który tak świetnie jeździł we wspominanym przeze mnie memoriale Rifa Saitgariejewa, dziś nie potwierdza wysokiej dyspozycji w drugiej części sezonu. Piotr Protasiewicz kontroluje przebieg wydarzeń w tym wyścigu. Za nim dwójka wrocławian, Sawina i Dados, ale wyraźnie widać, że nie mają najmniejszych szans na nawiązanie walki z bydgoszczaninem. Tam cały czas zaciekle atakuje na ostatniej pozycji Łukasz Stanisławski, ale tym razem popełnił błąd w, przy wejściu w wiraż i już traci około dwudziestu metrów do trzeciego Roberta Dadosa. Rozpoczęli ostatnie okrążenie. Piotr Protasiewicz pewnie na pierwszej pozycji i już możemy wpisywać do programów remis trzy do trzech, trzy punkty dla Piotra Protasiewicza, dwa dla Roberta Sawiny, jeden zdobywa Robert Dados i bez punktu Łukasz Stanisławski, a więc utrzymuje się dwupunktowe prowadzenie Polonii szesnaście do czternastu. W wyścigu szóstym Greg Hancock i Krzysztof Sławoń kontra Michał Robacki i Tomasz Gollob. Bardzo dobrze Greg Hancock, równie dobrze Tomasz Gollob po zewnętrznej, a niespodziewanie przy krawężniku pierwszą pozycję Hancocka atakuje Michał Robacki. Nie liczy się Krzysztof Sławoń, a Tomasz Gollob już bardzo dużo traci do Grega Hancocka, dość nieoczekiwanie. Równo z Tomaszem Gollobem jedzie Michał Robacki, to rzadkość. Rzadko zresztą widywało się w tym sezonie w jednym wyścigu na torze Tomasza Golloba i Michała Robackiego. Zwykle Tomasz Gollob w parze startuje z Przemysławem Tajchertem, a Michał Robacki z Piotrem Protasiewiczem. Tym razem jednak Robacki zastępuje właśnie Przemysława Tajcherta w ramach rezerwy zwykłej, ale bydgoszczanie, i to na pewno można pochwalić, należą im się za to brawa, jadą parą. Tomasz Gollob wyraźnie po zewnętrznej, spogląda co chwilę przez lewe ramię, gdzie jest Michał Robacki, bo widać już wyraźnie, że obaj bydgoszczanie zadowolili się drugą i trzecią pozycją, a także remisem w tym wyścigu, bo przypomnijmy, bydgoszczanie prowadzą do tej pory dwoma punktami. Wszystko wskazuje na to, że to prowadzenie się utrzyma również po tym wyścigu. Trzy punkty dla Grega Hancocka, dwa ostatecznie zdobywa Tomasz Gollob, jeden Michał Robacki. W wyścigu siódmym Jacek Krzyżaniak w kasku białym, Sebastian Ułamek w żółtym, a przeciwko nim Michał Robacki bieg po biegu w kasku niebieskim i w czerwonym Piotr Protasiewicz. Bardzo dobrze Sebastian Ułamek, także w kasku białym dobrze wystartował tym razem Jacek Krzyżaniak, ale już stracił pozycję, a teraz Piotr Protasiewicz wychodzi na pierwsze miejsce. Czy z tego prezentu skorzysta także Michał Robacki, który atakuje przy krawężniku Sebastiana Ułamka i wychodzi, tak, wychodzi na drugą pozycję, a więc nieoczekiwanie z prowadzenia po starcie pięć do jednego dla Atlasów zrobiło się teraz pięć jeden dla pary Polonii Bydgoszcz na prowadzeniu Piotr Protasiewicz. Teraz widzą Państwo, jak Sebastian Ułamek, kask żółty, atakuje drugą pozycję Michała Robackiego, ale ten junior, jeszcze junior Polonii Bydgoszcz umiejętnie odpiera ataki bardziej doświadczonych żużlowców, bo na pewno tak można powiedzieć o Sebastianie Ułamku i Jacku Krzyżaniaku. Piotr Protasiewicz spogląda, gdzie jest Michał Robacki i teraz dopiero poczekał na swojego kolegę. Spróbują dowieść wspólnie to podwójne zwycięstwo w wyścigu siódmym. Ostatni wiraż, kończy się ten wyścig. Trzy punkty dla Piotra Protasiewicza, dwa zdobywa Michał Robacki. To na pewno miłe zaskoczenie dla kibiców w Bydgoszczy, no ale także kibiców w Toruniu i tych z Torunia, którzy przyjechali do Bydgoszczy kibicować tym razem właśnie bydgoskiej Polonii. Za chwileczkę wyścig ósmy, a w nim Robert Sawina w kasku żółtym i Robert Dados w kasku białym, a przeciwko nim gospodarze reprezentują Tomasz Gollob, kask czerwony i w niebieskim Przemysław Tajchert. Zaspali na starcie zarówno Tajchert, jak i Dados. Najlepiej spod taśmy Tomasz Gollob, on też pierwszy wychodzi na przeciwległą prostą, za nim Robert Sawina, a teraz atakiem na trzecią pozycję przed Łukasza, przed Przemysława Tajcherta wychodzi Robert Dados. Tajchert odbija jednak trzecią pozycję, ale na krótko, bo widzą Państwo, że Dados teraz skontrował motocykl i czy uda mu się utrzymać trzecią pozycję, czy też nie. Jednak lepszy wrocławianin Tajchert na ostatniej pozycji. Spójrzmy co z przodu, tam ciągle Tomasz Gollob przed Robertem Sawiną, ale Sawina niebezpiecznie skraca dystans dzielący go od lidera bydgoskiej Polonii. W tym łuku jednak lepiej, szybciej pojechał Tomasz Gollob, bardziej po zewnętrznej. Widać, że odsypała się już nawierzchnia, tam można atakować po szerokiej, w przeciwieństwie do tego, co działo się w pierwszych wyścigach. Ale wydaje się, że tu już nic się nie zmieni, chyba że Przemysław Tajchert spróbuje zaatakować pozycję Roberta Dadosa, ale na to się już chyba jednak nie zanosi. Tomasz Gollob zdobywa w tym wyścigu trzy punkty, spokojnie przejeżdża przez linię mety, dwa dla Roberta Sawiny, jeden zdobywa Dados i bez punktu Przemysław Tajchert, a więc kolejny remis, ale ciągle sześciopunktowe prowadzenie gospodarzy, dwadzieścia siedem do dwudziestu jeden. W wyścigu dziewiątym Krzysztof Sławoń, kask biały i Greg Hancock w kasku żółtym, a gospodarzy reprezentują Australijczyk Jason Lyons w kasku niebieskim i Mark Loram w kasku czerwonym. Bardzo dobrze Jason Lyons dociągnął, jak to mówią żużlowcy, ten start. Jest już pierwszy, ale teraz czy Mark Loram zdoła zablokować tam Grega Hancocka atakującego po zewnętrznej? To właśnie uczynił e, były już indywidualny mistrz świata, bo w tym roku e, to ten tytuł odebrał mu Szwed Tony Rickardsson, jeżdżący w barwach w Polsce oczywiście Apatora Adriany Toruń. Jason Lyons i Mark Loram na prowadzeniu, jakby na potwierdzenie mojego stwierdzenia, że aż chciałoby się, aby w ten sposób stranieri bydgoskiej drużyny jeździli od początku sezonu.
Teraz nagradzanie oklaskami przez publiczność w Bydgoszczy. Jeżeli takim wynikiem zakończyłby się ten wyścig, to drużyna z Bydgoszczy objęłaby aż dziesięciopunktowe prowadzenie po dziewiątym wyścigu. Pewnie na pierwszych dwóch pozycjach Jason Lyons i Mark Loram. Na trzeciej jedzie Greg Hancock. To jak na razie najsłabszy występ w tym meczu Grega Hancocka, który do tej pory dwukrotnie wygrywał. Jason Lyons trzy punkty, dwa dla Marka Lorama, a więc pięć do jednego dla gospodarzy. I stało się faktem. Atlas przegrywa w Bydgoszczy już dziesięcioma punktami, dwadzieścia dwa do trzydziestu dwóch. Michał Robacki w kasku niebieskim ponownie zastępuje Przemysława Tajcherta, w kasku czerwonym Piotr Protasiewicz, a goście to bieg po biegu. Greg Hancock w kasku białym za Jacka Krzyżaniaka, a w kasku żółtym Sebastian Ułamek. Nierówno wystartowali zawodnicy, nierówno w górę poszła taśma, a więc już za moment zmieniona zostanie zerwana przez Sebastiana Ułamka i Piotra Protasiewicza taśma, a powtórkę zobaczymy w czteroosobowym składzie. Jeszcze raz od krawężnika Michał Robacki, Greg Hancock, Piotr Protasiewicz i Sebastian Ułamek, który zaspał wyraźnie na starcie, ale najlepszy ponownie Greg Hancock, Amerykanin, nie pozostawił tutaj wiele miejsca swoim rywalom. Spojrzał, gdzie jest Sebastian Ułamek, bo na pewno ta rezerwa przez trenera Marka Cieślaka wprowadzona zakładała zwycięstwo przynajmniej cztery do dwóch w tym dziesiątym wyścigu. Jak na razie Michał Robacki i Piotr Protasiewicz na drugiej i trzeciej pozycji, a więc zamysł trenera gości jak na razie nie przynosi rezultatu. Ciągle na prowadzeniu Greg Hancock, drugi Michał Robacki, a zbliża się niebezpiecznie do Piotra Protasiewicza Sebastian Ułamek. Teraz jednak mocno skontrował motocykl i na tym dość trudnym bydgoskim torze nie może sobie poradzić. Zresztą nie od dziś wiadomo, że wrocławianie nie najlepiej czują się na torze w Bydgoszczy. Specjalnie trenowali w Ostrowie przez trzy dni, przygotowując się do tego meczu. Wzięli udział, tak jak mówiłem, w turnieju indywidualnym, ale na niewiele jak na razie to się zdaje, bo Greg Hancock co prawda jedzie znakomicie, ale Sebastian Ułamek jest na ostatniej pozycji, a więc remisowym wynikiem kończy się ten wyścig trzy do trzech i nadal dziesięć punktów przewagi Polonii, trzydzieści pięć do dwudziestu pięciu. W wyścigu jedenastym po raz pierwszy na torze pojawi się w kasku białym Andrzej Zieja, pojedzie wspólnie z Robertem Sawiną, a gospodarze to w kasku niebieskim Łukasz Stanisławski i w czerwonym Mark Loram. Teraz Stanisławski próbuje przy krawężniku, aż postawiło mu maszyna, a Mark Loram na prowadzeniu. Teraz w kasku żółtym po zewnętrznej atakuje Robert Sawina, wychodzi na pierwsze miejsce. I czyżbyśmy mieli zanotować w tym meczu kolejny remis, bo trzeci jedzie Andrzej Zieja, ale atakuje go Łukasz Stanisławski. Teraz jednak widać już wyraźnie, że Stanisławski traci dystans do Ziei, a więc zanosi się na to, że gospodarze przegrają ten wyścig dwa do czterech, choć ostatniego słowa, jak widzą Państwo, nie, po, nie powiedział jeszcze Mark Loram. Boi się i troi Anglik, aby zaatakować pierwszą pozycję Roberta Sawiny. Utworzyły się dwie pary na torze. Walka o pierwszą pozycję. Teraz atak po zewnętrznej Marka Lorama spróbuje ściąć do krawężnika, to właśnie czyni, ale czy będzie miał odpowiednio szybki motocykl? Ostatnie okrążenie, a na trzeciej i czwartej pozycji walka Andrzeja Ziei z Łukaszem Stanisławskim. Jak na razie lepszy wrocławianin, który teraz powiększa przewagę, podobnie jak Robert Sawina nad Markiem Loramem. Ten jednak atak ostatniej szansy niewykorzystany, a więc stało się faktem. cztery do dwóch w wyścigu jedenastym wygrywają goście i prowadzenie gospodarzy topnieje do ośmiu punktów. trzydzieści siedem do dwudziestu dziewięciu prowadzi Polonia. W kasku żółtym Greg Hancock, jego partnerem w białym Robert Sawina w ramach rezerwy taktycznej za Jacka Krzyżaniaka. Gospodarze to Jason Lyons w kasku niebieskim i Tomasz Gollob w czerwonym. Tomasz Gollob wyraźnie najlepszy ze startu. Teraz wypchnął na zewnętrzną Jason Lyons jadącego w kasku białym Roberta Sawina. Wykorzystał to wszystko Greg Hancock w kasku żółtym, który jest już na prowadzeniu. Teraz stracił trzecią pozycję na rzecz Sawiny Jason Lyons. A więc czyżby kolejne zwycięstwo chcieli odnieść w tym spotkaniu goście? Prowadzi Greg Hancock, drugi Tomasz Gollob, na trzeciej pozycji Robert Sawina, ale Tomasz Gollob dość niespokojnie rozgląda się raz w prawo, raz w lewo i zastanawiam się sam, czy próbuje odszukać tam wzrokiem Jasona Lyonsa, czy też nie ciągnie zbyt dobrze w tym wyścigu motocykl Tomasza Golloba i ten obawia się ataku Roberta Sawiny. Nie zmienia to jednak faktu, że z przodu Greg Hancock, na drugiej pozycji Tomasz Gollob. Coraz bliżej jednak lidera bydgoskiej drużyny Robert Sawina. Teraz jednak na szczęście dla bydgoszczan pojechał za szeroko i chyba już nie zdoła od-, odebrać drugiej pozycji Tomaszowi Gollobowi, choć jeszcze atakuje. Na nic to się zdało. cztery do dwóch dla gości i prowadzenie Polonii stopniało do sześciu punktów, trzydzieści dziewięć do trzydziestu trzech przed biegami nominowanymi. W wyścigu trzynastym Andrzej Zieja, kask żółty i Jacek Krzyżaniak w kasku białym, a ich rywalami będą Michał Robacki w kasku czerwonym i Łukasz Stanisławski w kasku niebieskim. Zieja zastępuje w tym wyścigu Krzysztofa Słabonia, a Michał Robacki Przemysława Tajcherta, a więc jeszcze raz od, od krawężnika Zieja, Robacki, Krzyżaniak i Stanisławski. Łukasz Stanisławski po raz kolejny na motocyklu Piotra Protasiewicza, ale najlepiej ze startu Michał Robacki, on też jest pierwszy, teraz atakuje trzecią pozycję Jacka Krzyżaniaka Łukasz Stanisławski i wychodzi na trzecią pozycję, a na drugim miejscu Andrzej Zieja teraz ładnie przypilnował krawężnika Łukasz Stanisławski i ciągle jest na trzeciej pozycji, a więc natychmiastowa riposta byłaby to bydgoskiej drużyny. Przypomnijmy, trzydzieści dziewięć do trzydziestu trzech, a więc do pełni szczęścia brakuje bydgoszczanom siedmiu punktów, aby wygrać to spotkanie.
Na prowadzeniu cały czas Michał Robacki, a Stanisławski zbliża się do jadącego w kasku żółtym Ziei. Teraz po zewnętrznej atakuje Jacek Krzyżaniak, nabiera ogromnej prędkości, ale czy zdoła wyprzedzić Łukasza Stanisławskiego? Teraz jeszcze nie, ale ponawia atak po zewnętrznej, troszeczkę zablokowany tu przez Zieję. Łukasz Stanisławski próbuje wywozić pod bandę Krzyżaniaka, ale szybszy motocykl wrocławianina i ten wychodzi na trzecią pozycję na prowadzeniu daleko z przodu, jednak Michał Robacki to daje gwarancję bydgoszczanom zdobycia trzech punktów w tym wyścigu. Tak też się stanie. Remis trzy do trzech i prowadzenie Bractwa Polonii czterdzieści dwa do trzydziestu sześciu, a przed nami już tylko dwa wyścigi, w których pojadą najlepsi zawodnicy tego spotkania. W biegu czternastym Sebastian Ułamek w kasku żółtym i Robert Dados w białym, a gospodarze to Jason Lyons w czerwonym i Mark Loram w niebieskim. Raz jeszcze od krawężnika Jason Lyons, Sebastian Ułamek, Mark Loram i Robert Dados. Po raz kolejny w tym spotkaniu nierówno wystartowała taśma startowa, więc za chwilę będziemy mieli powtórkę w czteroosobowym składzie wyścigu czternastego. Poprawiają e, kierownicy startu taśmę, a zawodnicy już przygotowani do powtórki. Raz jeszcze od krawężnika Lyons, Ułamek, Loram i Dados. Tym razem równo taśma, a kto najlepiej ze startu? Sebastian Ułamek na zewnętrzną wywozi Roberta Dadosa, Mark Loram, ale e, zawodnicy bydgoskiej Polonii na drugiej i trzeciej pozycji. Na prowadzeniu Sebastian Ułamek atakuje po zewnętrznej Mark, Mark Loram, a przy krawężniku Jason Lyons. Coś niespotykanego, proszę Państwa, na polskich torach, a jeżeli już, to bardzo rzadko, aby dwaj zawodnicy w tym samym momencie zaatakowali. Jeden przy krawężniku, drugi przy bandzie i wyszli z remisu trzy do trzech na prowadzenie pięć do jednego. Cieszą się, szaleją wręcz trybuny w Bydgoszczy. Nie tylko bydgoscy kibice, ale także ci, którzy przyjechali z Torunia, bo to bardzo ważne w tej sytuacji. Jeżeli takim wynikiem zakończyłby się ten wyścig, wiadomo, że mecz wygra Polonia Bydgoszcz i wrocławianie nadal będą mieli tylko jeden punkt przewagi nad Apatorem Adrianą Toruń, a więc o tytule drużynowego mistrza Polski zadecyduje ostatnie spotkanie tegorocznego sezonu na torze Apatora Adriany Toruń, w którym to gospodarze podejmować będą drużyna Atlasa Wrocław. Kończy się wyścig czternasty, trzy punkty dla Marka Lorama, dwa dla Jasona Lyonsa. Tym samym zawodnicy zagraniczni Polonii potwierdzili swoją wysoką formę w końcówce sezonu, czterdzieści siedem do trzydziestu siedmiu, ponownie dziesięciopunktowe prowadzenie gospodarzy, a przed nami wyścig ostatni. Greg Hancock, kask żółty w białym, Robert Sawina, gospodarze Piotr Protasiewicz w czerwonym i w niebieskim, Tomasz Gollob. Wywiezieni obaj zawodnicy Polonii na zewnętrzną, wychodzi Sawina na prowadzenie, ależ było ciasno w tym wyjściu z łuku pierwszego. Piotr Protasiewicz jest na prowadzeniu.
Teraz atakuje przy krawężniku Sawina, gdzie jest Tomasz Gollob. On atakuje z kolei trzecią pozycję Grega Hancocka, ale ma tam za mało miejsca, po raz kolejny wywieziony na zewnętrzną, a Piotr Protasiewicz wychodzi jednak na prowadzenie przed Roberta Sawinę. Widać wyraźnie, że Robert Sawina to silny punkt wrocławskiego zespołu, choć często mówił w tym sezonie w wywiadach telewizyjnych, w rozmowach z dziennikarzami, że nie za bardzo odpowiada mu atmosfera we Wrocławiu, stąd też pojawiły się przypuszczenia, że w przyszłym roku będzie chciał zmienić klub, no i od razu mówiło się, że prawdopodobnie przyjdzie do Bydgoszczy, a defekt zanotował Piotr Protasiewicz. No i w tej sytuacji z remisu trzy do trzech zrobiło się podwójne prowadzenie gości. Na prowadzeniu Robert Sawina, drugi jest Greg Hancock. Teraz atakuje jego pozycję Tomasz Gollob, ale nic z tego nie będzie. Trzy punkty dla Roberta Sawiny, dwa dla Grega Hancocka, jeden zdobywa Tomasz Gollob. Remis, przepraszam, podwójne zwycięstwo gości pięć do jednego i mecz wygrany przez bydgoską drużynę czterdzieści osiem do czterdziestu dwóch. Polonia Bydgoszcz brązowym medalistą drużynowych Mistrzostw Polski w sezonie dwa tysiące pierwszym.
Zabrakło w dniu dzisiejszym jednego z, z liderów Atlasa, którym na pewno jest Scott Nichols. No i gdybyśmy te punkty dodali, ten mecz byłby zupełnie inny. Nie startowaliśmy tak jak Apator na silniejszym składzie. No i po prostu poczekamy chwilkę do, do niedzieli i już będziemy mieli finał tego całego sezonu.
Liderzy z Wrocławia, przede wszystkim Ułamek i Krzyżaniak zawiedli bardzo. My jechaliśmy dosyć równo, mimo że pechowo na końcu. Szczególnie jeśli chodzi o moją sytuację, gdyż piętnasty wyścig był wygrany przeze mnie graczy. No niestety nie udało się, aczkolwiek dwa punkty liczą się dla Bydgoszczy, to jest najważniejsza, defekt by sprawą drugorzędną. Aczkolwiek cieszymy się bardzo, bo zapewniliśmy sobie już brązowy medal, o który tak bardzo walczyliśmy i ostatni mecz będzie dla nas spacerkiem, można powiedzieć, gdyż jedziemy tylko i wyłącznie dla poziomu sportowego, zaprezentowania się, ale bez żadnej presji.
Dużo dywagacji było w środowisku na temat tego, że ten mecz może być ustalony, jego wynik jeszcze przed zawodami. Proszę wyjaśnić, czy tak rzeczywiście było, bo walka wasza pokazała, że chyba jednak nie.
Zawsze media y, próbują wyklarować jakąś sytuację taką śmieszną i takie sugestie, jakie były słyszane pod kierunkiem naszego klubu, przez wszystkich zawodników, były dla mnie śmieszne. My jedziemy zawsze do końca i nie ma takiej możliwości, żeby całą swoją karierę puścić jakikolwiek punkt, jakikolwiek mecz. Nie ma po prostu takiej możliwości.
Bydgoszczanie odbierają brązowe medale od wiceprezesa Polskiego Związku Motorowego, a jednocześnie szefa Głównej Komisji Sportu Żużlowego Andrzeja Grodzkiego. Najwięcej punktów w meczu z Atlasem zdobyli Tomasz Gollob dziesięć, Mark Loram dwanaście, dziewięć Piotr Protasiewicz, osiem Michał Robacki i siedem Jason Lyons, a dla gości sześć punktów Sebastian Ułamek, również sześć punktów Robert Dados, trzy punkty Andrzej Zieja, piętnaście Greg Hancock i dwanaście Robert Sawina. Ten mecz już za nami, a wszyscy kibice z pewnością czekają na finałowy mecz tegorocznego sezonu w Toruniu, gdzie Apator będzie podejmował